Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, chciałbym poinformować, odpowiadając na propozycję premiera Donalda Tuska na temat debaty w ciągu najbliższych 2 miesięcy dotyczące reformy emerytalnej na temat OFE. Sojusz Lewicy Demokratycznej rozpoczyna taką dyskusję, rozpoczyna debatę od najbliższej soboty. W najbliższą sobotę chcemy rozpocząć od rozliczania otwartych funduszy emerytalnych, bo to wszystko, co się działo w ostatnich 14 latach, trzeba rozliczyć. Jesteśmy jedyną formacją, która w 1999 roku nie popierała otwartych funduszy emerytalnych i naszym zdaniem, aby przejść i wybrać jeden z tych trzech, o których mówi premier, wariantów, to trzeba rozliczyć najpierw otwarte fundusze emerytalne. Ale również zdajemy sobie sprawę, że trzeba przedstawić program ratunkowy dla emerytów i emerytur. I dlatego też organizujemy spotkanie, na którym będzie Jan Guz i Leszek Miller i rozpoczynamy rozliczanie OFE w Szydłowcu, w miejscu, gdzie jest dziś najwyższe bezrobocie w Polsce, w województwie mazowieckim. Co trzecia osoba jest bez pracy, bez jakichkolwiek możliwości znalezienia tej pracy w najbliższych nawet latach. W związku z tym w dużej mierze ta reforma będzie dotyczyła oczywiście wszystkich Polek i Polaków, bo jak Państwo wiecie, dziś ZUS wysyła 16 milionów listów do ludzi, którzy dowiedzą się, że albo dostają rzędu 300-400 zł emerytury, dostaną, i to dotyczy osób, które dzisiaj zarabiają 1600-1700 zł, ale nawet osoby, które dzisiaj zarabiają 4-5 tysięcy złotych, tę emeryturę będą głodowe na poziomie 700-800 zł. No niech pan minister Rostowski spróbuje przeżyć za 700-800 zł i wtedy zrozumie, dlaczego tak istotna i tak ważna jest debata, ale poważna dyskusja i debata na temat otwartych funduszy emerytalnych. Rozpoczynamy w najbliższą sobotę o godzinie 11 w Szydłowcu, ale również chcemy dyskutować w całej Polsce i ten okres wakacyjny Sojusz Lewicy Demokratycznej chce wykorzystać do tego, aby przedstawić też swoje propozycje, swój plan ratunkowy dla emerytów. Mamy czwartą propozycję, oprócz tych trzech, które premier przedstawił, czwartą, która będzie dotyczyła publicznego OFE, które byłoby gwarantem przede wszystkim bezpieczeństwa, ale które również mogłoby inwestować środki emerytów. Dzisiaj ZUS takich możliwości nie ma. Jak pokazuje Fundusz Rezerw Demograficznych, może działać instytucja publiczna, która inwestuje, która ma duży zwrot, duże zyski i 100 razy mniejsze koszty utrzymania w przeciwieństwie do otwartych funduszy emerytalnych. Więc zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. W sobotę o godzinie 11 rozpoczynamy w Szydłowcu. Jan Guz i Leszek Miller. Dziękuję bardzo.